Dzień dobry, witam Was dzisiaj w ostatnim pakiecie zadań z matury próbnej podstawowej z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i zaczynamy dzisiaj od zadania dwudziestego siódmego. Mamy w nim, y, wypisać, ile będzie liczb naturalnych pięciocyfrowych, nieparzystych, w zapisie których występują wyłącznie cyfry zero, jeden, dwa, trzy. Tak to, co mamy tutaj w treści powiedziane. Robimy to na tak zwaną regułę mnożenia, czyli wypisujemy sobie, ile pozycji mamy uzupełnić tymi cyframi, ponieważ mamy utworzyć liczby pięciocyfrowe, więc wypełniamy sobie pięć pozycji. I teraz na ile możliwości każdą z tych pozycji mogę uzupełnić? No skoro mam do dyspozycji cyfry zero, jeden, dwa i trzy, to na pierwszej pozycji mogę wstawić na trzy sposoby, bo tylko jedynkę lub dwójkę lub trójkę. Zera nie możemy wstawić na początku, no bo wtedy to nie będzie prawidłowy zapis liczby naturalnej. Na drugiej pozycji możemy wstawić dowolną spośród tych czterech cyfr, bo nie mamy tutaj na to żadnych ograniczeń, więc mamy razy cztery. Na następnej pozycji i kolejnej też będzie wszystko jedno, co wstawimy, czyli razy cztery. Natomiast na pozycji ostatniej, żeby to była liczba nieparzysta, to mogę wstawić tylko jedynkę albo trójkę, czyli razy dwa. No i ten iloczyn daje mi wynik, którego szukamy. Jest to trzysta osiemdziesiąt cztery. Także w tym zadaniu bardzo szybciutko można dojść do odpowiedzi i jest to trzysta osiemdziesiąt cztery. W zadaniu dwudziestym ósmym mamy dane dwa zbiory. Zbiór C składa się z jedynki, dwójki, trójki, czwórki, piątki, szóstki, a zbiór D składa się z siódemki, ósemki, dziewiątki i dziesiątki. I teraz losujemy jedną liczbę ze zbioru C, a potem jedną liczbę ze zbioru D, czyli otrzymamy pewne pary liczb. Wypiszmy sobie, jak ten, to nasze zdarzenie będzie wyglądało, czyli wybieramy jedynkę albo dwójkę, albo trójkę, albo czwórkę, piątkę albo szóstkę i do każdej z tych cyfr dobieramy jedną ze zbioru D, czyli do jedynki mogę dobrać siódemkę, mam taką parę, albo mogę dobrać do jedynki ósemkę, albo dziewiątkę, albo dziesiątkę. I tak to będzie wyglądało, czyli takie pary liczb otrzymujemy. Teraz nasze zdarzenie, które mamy rozpatrzeć, ma polegać na tym, że te liczby wylosowane, te pary liczb mają być takie, żeby ich iloczyn był podzielny przez cztery. To co musi zachodzić w tym naszym iloczynie, żeby był podzielny przez cztery? No albo jeden z tych czynników tak naprawdę będzie czwórką, no bo jeśli będzie cztery razy coś, no to to na pewno będzie podzielne przez cztery, czyli wszystkie pary, które mają w sobie czwórkę, na pewno są dobre. Mogę je zaznaczyć.
Jeśli w tej parze jedna z liczb będzie ósemką, no to też to będzie na pewno dobry iloczyn, bo osiem razy coś, no to zawiera w sobie czynnik cztery, prawda? Czyli już mamy te pary też zaznaczone. I spośród tych pozostałych co jeszcze? No jeśli w jakiejś parze są dwie liczby parzyste, to każda z nich zawiera w sobie dwójkę. Więc też taki iloczyn będzie podzielny przez cztery. Takie pary, w których obie liczby są parzyste, są tylko dwie, mianowicie para dwa dziesięć i para sześć dziesięć. I to wszystko. W takim razie prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A opisanego tak jak w treści będzie równe ilości zdarzeń w zbiorze A przez ilość zdarzeń w zbiorze omega. Przypomnienie króciutkie, czym jest zbiór omega. Omega to jest zbiór wszystkich zdarzeń, które pasują do naszego y, doświadczenia. Tak? Czyli tutaj było wylosowanie jednej liczby ze zbioru C oraz do pary jednej liczby ze zbioru D. Czyli omega to jest to wszystko, wszystko i tych elementów w zbiorze omega jest dwadzieścia cztery. Natomiast A to są te pary niebieskie. I tak dalej, prawda? Te wszystkie niebieskie spełniające nasze zdarzenie, czyli tak zwane sprzyjające. I tych sprzyjających elementów w zbiorze A jest jedenaście. Zatem to jest nasza odpowiedź do zadania. Prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że wylosujemy liczby, których iloczyn będzie podzielny przez cztery, z takich zbiorów jak mamy podane, wynosi jedenaście dwudziestych czwartych. Zadanie dwudzieste dziewiąte. Do szkolnego koła czytelniczego należy pięćdziesięciu uczniów. Opiekun koła zebrał dane dotyczące liczby książek przeczytanych przez tych uczniów w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego. W poniższej tabeli przedstawiono wyniki zebrane przez opiekuna. Uzupełnij zdania. Wpisz odpowiednie liczby w wykropkowanych miejscach, aby zdania były prawdziwe. Zdanie pierwsze. Średnia arytmetyczna liczby przeczytanych książek w tej grupie uczniów jest równa i mediana liczby przeczytanych książek, czyli nas interesuje liczba przeczytanych książek. To nas interesuje, dlatego w tej tabeli patrzymy na liczby określające przeczytane książki, czyli tak naprawdę jak wygląda zbiór naszych elementów. Tak naprawdę naszymi elementami do rozpatrzenia będą czwórki w ilości pięciu sztuk, bo tyle osób przeczytało cztery książki, Piątki w ilości ośmiu sztuk. Piątek będzie osiem, bo tyle osób przeczytało pięć książek. Potem mamy sześć książek przeczytało dwanaście osób, siedem książek przeczytało trzynaście osób i osiem książek przeczytało dwanaście osób. Czyli musimy sobie wyobrazić taki ciąg liczb czwórek, piątek, szóstek, siódemek i ósemek w odpowiedniej ilości tych elementów. I teraz, aby policzyć średnią arytmetyczną takiego zestawu liczb, dodajemy je wszystkie i dzielimy przez ich ilość. No to wiemy, że ilość tych wszystkich elementów jest pięćdziesiąt, bo mamy pięćdziesięciu uczniów, dane dla pięćdziesięciu uczniów, a w liczniku muszę dodać je wszystkie, czyli tak jakbym chciała dodać te wszystkie czwórki, piątki, szóstki i tak dalej. Czyli czwórek mam pięć, piątek mam osiem, szóstek mam dwanaście, siódemek mam trzynaście i ósemek mam dwanaście. Otrzymujemy wynik sześć, trzydzieści osiem. I taką średnią należy teraz wpisać do naszego tego pustego pola. sześć, trzydzieści osiem. No i teraz czym jest mediana liczby przeczytanych książek w tej grupie? Mediana to jest wartość, która stoi dokładnie na środku naszego zestawu danych. Nasz zestaw danych, którym jest to, co sobie wypisaliśmy, to jest nasz zestaw danych, zawiera pięćdziesiąt liczb, prawda? Bo tylu uczniów było poddanych tej ankiecie. Zatem, które elementy stoją na środku? No na środku pięćdziesięciu elementów stoi, stoi element dwudziesty piąty i dwudziesty szósty. Nie ma jednego, dlatego że tych elementów jest parzysta ilość, więc nie ma jednego na środku, tylko są dwa na środku. I teraz jeśli popatrzymy, ile tych elementów jest, to wyraz dwudziesty piąty i dwudziesty szósty, dokładnie tutaj jest tak, jakby mogę sobie przeciąć ten pakiet danych na pół, bo popatrzcie, trzynaście i dwanaście, tu jest dwadzieścia pięć i tu jest dwadzieścia pięć, czyli dokładnie tu jest środeczek. Zatem nas interesuje szóstka i siódemka. Te dwie wartości stoją na środku całego naszego zestawu danych. Zatem mediana w takim wypadku, jeśli byłaby jedna liczba na środku, to ta jedna liczba jest medianą, ale jeśli są dwie, to bierzemy ich średnią arytmetyczną, czyli dodaję te dwie i dzielę na pół. Zatem mamy trzynaście drugich, czyli sześć i pół. To jest nasz, nasza odpowiedź do drugiego zdania. Medianą tej liczby przeczytanych książek jest liczba sześć i pół.
I mamy za-, ostatnie zadanie, zadanie trzydzieste, w którym rozważamy wszystkie prostopadłościany A, B, C, D, E, F, G, H, w których krawędź A E jest trzy razy dłuższa od krawędzi A B, a suma długości wszystkich dwunastu krawędzi prostopadłościanu jest równa czterdzieści osiem. Oznaczmy P od x funkcję pola powierzchni całkowitej takiego prostopadłościanu w zależności od długości x krawędzi A B. Ok, no i teraz tak, żeby ten prostopadłościan jakoś sobie pooznaczać, no to tak, x mamy, ale ta druga krawędź, krawędź B C, nie musi być taka sama, bo nie mamy tu powiedziane, że ten prostopadłościan ma w podstawie kwadrat, czyli ja muszę sobie na razie oznaczyć tą krawędź drugą na dole jako jakieś y. Natomiast krawędź tą pionową A E wiemy, że jest trzy razy dłuższa od krawędzi A B. A E jest trzy razy dłuższa od krawędzi A B, czyli ja już wiem na pewno, że tutaj mogę napisać trzy x. A skoro tutaj, no to oczywiście wszystkie te krawędzi pionowe, no to to jest to samo, no bo jeśli to jest prostopadłościan, to one są takie same, czyli tutaj jesteśmy pewni. Oczywiście, ponieważ jest to prostopadłościan, to w podstawie jest prostokąt, zatem skoro tutaj jest y, to tutaj też jest y, a skoro tu jest x z przodu, to tutaj z tyłu też jest x. I teraz y, mamy napisać funkcję pola powierzchni całkowitej. Pole powierzchni całkowitej bryły to jest, może spróbuję taką siatkę narysować, żebyśmy mieli wyobrażenie, jak to będzie wyglądać. Tak. Dwa. Ten drugi nie musi być identyczny. Zrobimy tak, żeby było widać. O, tutaj ten jest taki sam jak ten pierwszy i ten jest taki. I teraz tu mamy, o, tu mamy te podstawy rozłożone. I teraz przepiszmy sobie te nasze krawędzi. Tu wszędzie te pionowe to jest trzy x. Yy, przy podstawie tu mamy x, a ten drugi odcinek, ta druga krawędź to jest nasz y. O. No i oczywiście tak, ten y musi przechodzić tu i musi przechodzić tu, tak? Natomiast x musi przechodzić na tą i na tą. Dobrze, i mamy już widoczne. Zatem pole powierzchni całkowitej tego prostopadłościanu składa się z sześciu prostokątów. Każdy prostokąt ma pole równe bok razy bok, więc teraz musimy tylko to pogrupować. Mamy tak, mamy dwa razy te pola, które są podstawami, czyli ten prostokąt i ten prostokąt, no to dwa razy x y dodać. Mamy dwa takie same pola, które są o wymiarach y na trzy x, to jest to pole i to pole, y na trzy x. Oraz mamy dwa prostokąty o wymiarach x na trzy x, tak?
X na trzy x. Czyli tak wygląda wzór na pole powierzchni całkowitej, ale my chcemy tutaj nie mieć dwóch literek x a y, tylko jakoś uzależnijmy te literki od siebie. No to tutaj przychodzi nam z pomocą drugie zdanie w naszej treści, że suma długości wszystkich dwunastu krawędzi jest równa czterdzieści osiem. No i teraz musimy z tego zdania skorzystać i sobie policzyć, y, jaka jest zależność między tym x a y. Czyli teraz piszemy sobie, że suma tych wszystkich krawędzi, no to krawędzi o długości trzy x mamy cztery, czyli mamy cztery trzy x. Mamy cztery krawędzi o długości x, no bo na dole dwie i na górze dwie. I mamy cztery krawędzi o długości y. I to wszystko razem to jest czterdzieści osiem. Tutaj zauważcie, że w każdym elemencie jest czwórka, więc skrócę sobie przez tą czwórkę, żeby było prościej. Zostanie mi trzy x plus x plus y równa się dwanaście. Zatem y to się równa dwanaście odjąć cztery x i już mam uzależnienie y od x. Więc wracam do mojego pola powierzchni całkowitej i już napiszę to sobie jako funkcję od x. I jak to będzie wyglądało? dwa razy dwa x razy za y oczywiście stawiam to moje podstawienie dwanaście minus cztery x, dodać dwa razy za y wstawiam dwanaście minus cztery x razy trzy x i dodać tam na końcu mam sześć x kwadrat. Czyli mamy dalej p od x równa się, wymnażamy te nawiasy, dwadzieścia cztery x minus osiem x kwadrat, dodać dwadzieścia cztery, odjąć osiem x, to na razie weź-, wezmę, weźmiemy w nawias, bo jeszcze mamy razy trzy x za nawiasem i dodać sześć x kwadrat. Zatem p od x, może tutaj się zmieścimy, to się równa dwadzieścia cztery x odjąć osiem x kwadrat, dodać trzy razy dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt dwa x, odjąć dwadzieścia cztery x kwadrat i dodać x kwadrat. Jak sobie po-, pouporządkowujemy wszystkie te rzeczy, czyli zerknijmy jeszcze, tutaj mamy x kwadraty, tu mamy x kwadraty i tu mamy x kwadraty, czyli w rezultacie mamy razem minus dwadzieścia sześć x kwadrat, a x, tu mamy x i tu mamy x, to razem mamy dziewięćdziesiąt sześć X. Tak wygląda funkcja opisująca pole powierzchni całkowitej naszego prostopadłościanu, czyli to jest odpowiedź końcowa do tej części zadania. Ale jeszcze należało określić dziedzinę. Uwaga, określić dziedzinę tej funkcji. Wzór mamy, ale określmy jeszcze dziedzinę. To aby określić tę dziedzinę, to skupmy się na naszych oznaczeniach. X oznaczało długość krawędzi, więc x musi być liczbą dodatnią. trzy x również oznaczało długość krawędzi, więc też musi być liczbą dodatnią. Ale akurat tutaj to nam nic nie zmienia, bo jak podzielę przez trzy, to otrzymuję dokładnie ten sam warunek. Natomiast y, który też oznacza długość krawędzi, też musi być liczbą dodatnią, ale y było równe dwanaście minus cztery x. Jeśli to napiszemy, że jest większe od zera i doprowadzę do rozwiązania tej nierówności, to otrzymuję, ponieważ dzielę tutaj przez liczbę ujemną, otrzymuję, że x jest mniejsze od trzech. Więc tak naprawdę z tych dwóch miejsc, z miejsca tego oraz tego, otrzymujemy informację o dziedzinie naszej funkcji, że dziedzina tej funkcji p od x to jest zbiór x'ów od zera do trzech. Czyli podsumowując, mamy informację, że funkcja opisująca pole powierzchni całkowitej tego prostopadłościanu to p od x równe minus dwadzieścia sześć x kwadrat plus dziewięćdziesiąt sześć x dla x'ów należących do przedziału od zera do trzech, czyli jest to nasza dziedzina tej funkcji. I teraz mamy policzyć, kiedy to pole powierzchni będzie miało wartość największą, dla jakiego x. Więc zauważmy, że funkcja opisująca to pole to funkcja kwadratowa ze współczynnikiem trzy x kwadrat minus dwadzieścia sześć, czyli ujemnym. Zatem wykres tej funkcji to parabola z ramionami w dół. Tak położona parabola ma największą wartość w wierzchołku, o ile oczywiście ten wierzchołek znajduje się w rozpatrywanym przez nas przedziale. Czyli jeśli to, to nasze P, bo wierzchołek ma współrzędne P Q, czyli pierwsza współrzędna to jest P, o ile to P znajduje się w przedziale zero trzy, w tym naszym rozpatrywanym przedziale, to będzie dobrze, to będzie największa wartość wierzchołku. Więc policzmy. Współrzędna wierzchołka P według wzorów, które znamy, to jest minus b przez dwa a, gdzie u nas b to jest liczba dziewięćdziesiąt sześć, czyli wstawiam sobie minus dziewięćdziesiąt sześć. Może napiszemy, żeby to było łatwo widoczne. To jest nasze b, a to jest nasze a. Tak? Tu jest współczynnik b i współczynnik a, to jest nam potrzebne. Czyli mamy minus dziewięćdziesiąt sześć przez dwa razy minus dwadzieścia sześć. Tu oczywiście minusy mogę sobie skrócić, bo mam na górze i na dole mam minus, mogę skrócić, czyli mamy dziewięćdziesiąt sześć przez pięćdziesiąt dwa. Obie te liczby możemy skrócić przez cztery, Jak skrócimy pięćdziesiąt dwa przez cztery, to mamy trzynaście, a tutaj dwadzieścia cztery trzynaste. Należy do przedziału zero trzy, bo to jest niecałe dwa, prawda? dwadzieścia cztery trzynaste to jest niecałe dwa, więc należy do przedziału zero trzy, czyli ok, czyli nas interesuje to, że w takim razie największa wartość tej funkcji jest w tym wierzchołku. Czyli mamy już odpowiedź, że największa wartość naszego pola powierzchni całkowitej jest dla x, bo dla argumentu znaleźliśmy argument oczywiście, to p to jest nasz argument szukany, jest dla x równego dwadzieścia cztery trzynaście. Więc żeby podsumować to zadanie, piszemy odpowiedź końcową, że p od x równa się minus dwadzieścia sześć x kwadrat plus dziewięćdziesiąt sześć x dla x należących od zera do trzech, to jest ta nasza pierwsza część odpowiedzi, oraz największa wartość p od x jest dla x równego dwadzieścia cztery trzynaste. I tyle w tym zadaniu konkretnym, tyle w całym tym arkuszu. Także zakończyliśmy ten arkusz yy, w całości. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych zadaniach.